Jak powiedzieć kac po hiszpańsku? Jako że jesteście już po imprezie sylwestrowej, Sylwester to la noche vieja, la noche vieja po hiszpańsku, to musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak powiedzieć po hiszpańsku kac. I to właśnie zrobimy w dzisiejszym odcinku. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Feliz Año Nuevo, Feliz Año Nuevo, czyli szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że ten rok jest i będzie dla Was szczęśliwy i że nie macie zbyt dużego kaca i że będziecie mogli wytrzymać e, oglądając ten odcinek o kacu właśnie. E, będzie on krótki, obiecuję, żeby Was głowy za bardzo nie rozbolały. E, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. No dobrze, to jak powiedzieć kac po hiszpańsku? Kac po hiszpańsku z Hiszpanii to la resaca. La resaca, a jak powiedzieć mam kaca? Oczywiście jest to tengo resaca. Tengo resaca, czyli dokładnie jak po polsku dosłownie mam kaca. Jeśli chcemy kogoś zapytać o to, czy ma kaca, to jak to zrobimy? Oczywiście musimy zapytać ¿Tienes resaca? ¿Tienes resaca? Tak to właśnie wygląda i za chwilę kolejne przykłady. Kolejne przykłady, kolejne zdania. Możemy powiedzieć La resaca me está matando. La resaca me está matando, czyli kac mnie zabija w tej chwili. Teraz zabija mnie kac. Możemy też powiedzieć na przykład No puedo salir esta noche. Tengo una resaca enorme. No puedo salir esta noche. Tengo una resaca enorme, czyli nie mogę wyjść tego wieczoru, nie mogę dzi- dziś wieczorem wyjść, bo mam ogromnego kaca. Też możemy to samo słowo kac, resaca, zgrubić i zgrubienie od tego jest resacón. El resacón tu już się zmienia rodzaj, jest to rodzaj męski i możemy powiedzieć na przykład tío, tengo un resacón brutal. Tío, tengo un resacón brutal, czyli stary, tío, mam strasznego, brutalnego kaca. Też właśnie możemy to tak zgrubić i resacón ma tę końcówkę on, która bardzo często do zgrubień właśnie służy w języku hiszpańskim. To słowo resaca to oczywiście, jak już mówiłem na początku, jest kac w hiszpańskim z Hiszpanii, ale hiszpański z Hiszpanii to nie jedyna variedad, to nie jedyna e, odmiana języka hiszpańskiego i słów na kaca jest tyle, że muszę się aż posłużyć listą, bo nie spamiętam ich wszystkich. Mówi się na resaca z Hiszpanii też la caña en Chile, caña, dalej chaki en Bolivia, chaki, chuchaki, chuchaki en Ecuador, cruda, cruda jest najbardziej znana, bo to meksykańska i e, też w południowej części Estados Unidos, e, czyli Mexico i Estados Unidos. Dalej goma, co ciekawe goma, Centroameryka, Guayabo, guayabo to też było mi znane, to en Colombia. Dalej juma, juma en Cuba. Dalej mona, mona en Venezuela i ratón, <laughs> ratón en Venezuela también. Także dużo różnych wersji, na pewno jest jeszcze więcej, ale posłużyłem się listą z Wikipedii. Oczywiście najbardziej znana była mi cruda i guayabo, ale reszta była mi nieznana, także bardzo ciekawe rzeczy, też ja się czegoś dowiaduję. No, mimo że mamy kaca i może nas boleć głowa, to ułóżmy sobie jakieś poważniejsze zdanie. Ojalá no hubiera bebido tanto. Ojalá no hubiera bebido tanto, czyli właśnie co to znaczy? Ojalá to oby, ale hubiera bebido, no hubiera bebido tanto. Dlaczego mamy tutaj pluscuamperfecto de subjuntivo? Oczywiście jest to życzenie wstecz, jest to życzenie już niemożliwe do zmiany. Z ojalá można też życzyć sobie czegoś wstecz, czyli fajnie by było, gdyby się to było nie wydarzyło w przeszłości. To znaczy, że wypiłem za dużo i mam kaca, ale życzę sobie, żebym nie był wypił tyle w przeszłości. Tutaj używamy do tego ojalá i pluscuamperfecto de subjuntivo, żeby gdybać w przeszłości i życzyć sobie czegoś w przeszłość w ten sposób właśnie. O ojalá mam cały odcinek, który serdecznie Wam polecam i też o tym mówię w najnowszej części, drugiej części e-booka ze wszystkimi czasami subjuntivo i też serdecznie Wam polecam tę drugą część e-booka. Pierwsza traktowała o czasie teraźniejszym i tam też mówiliśmy o ojalá, ale w czasie teraźniejszym subjuntivo, a teraz mówimy o różnych czasach i pluscuamperfecto de subjuntivo też oczywiście jest tam porządnie wyjaśniony. Także ojalá no hubiera bebido tanto jest to adekwatne zdanie do pokacowych wyrzutów sumienia, ale mam nadzieję, że nie będziecie musieli tego powiedzieć. Gdybyście jednak musieli, to dzięki odcinkowi o ojalá czy e-bookowi drugiej części będziecie wiedzieć, jak to zrobić. Jeśli mamy bardzo silnego kaca, czyli si tenemos una resaca muy fuerte, podemos utilizar esta expresión. Si tenemos una resaca muy fuerte, podemos utilizar esta expresión, czyli jeśli mamy silnego, bardzo silnego kaca, możemy użyć tego powiedzenia. Jest to bardzo ciekawe, kolokwialne powiedzenie, które za chwilę poznamy i jeśli ktoś nam mówi, że po co tyle wypiliśmy, powinniśmy mieć wyrzuty sumienia, czy nie powinniśmy byli tyle wypić, to my możemy na to wykrzyknąć do nich que me quiten lo bailao. Que me quiten lo bailao, czyli co to znaczy? Niech mi zabiorą, czy też dosłownie, żeby mi zabrali, niech mi zabiorą to przetańczone. To, co przetańczone, czyli to, co przetańczyłem, to już mi tego nikt nie odbierze. To znaczy, że nie mam wyrzutów sumienia żadnych, że okej, boli mnie głowa, tengo una resaca muy fuerte, ale nikt mi nie odbierze tego, że się dobrze bawiłem na imprezie. Bardzo często właśnie Hiszpanie używają tego que me quiten lo bailao w różnych innych wersjach, w różnych innych konfiguracjach też, ale bardzo często właśnie w takiej wersji, żeby podkreślić, że wcale nie żałują, że coś tam zrobili, bo bawili się dobrze i tego już nikt im nie odbierze. Jeśli taka ekspresjon, ta ekspresjon que me quiten lo bailao was interesuje, to napiszcie w komentarzu, czy interesuje was odcinek o tym właśnie i o różnych innych konfiguracjach i innych kontekstach, w których można użyć właśnie tej ekspresjon, bo jest ona bardzo często używana właśnie w takich zabawowych, zabawnych sytuacjach. Także que me quiten lo bailao. No i tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim z Hiszpanii przynajmniej. Zapamiętajcie, że w hiszpańskim z Hiszpanii la resaca to właśnie kac, el resacón to kac bardzo silny, el resacón oczywiście można to wzmacniać też przymiotnikami, tak jak to widzieliśmy na przykładach. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że był dla Was przydatny. Mam nadzieję, że nie był dla Was zbyt bolesny, mimo że być może macie kaca, choć mam nadzieję, że nie. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, to zawsze pomaga. Ja opowiem Wam na sam koniec, jak zawsze, gdzie nagrywam ten odcinek. Jeśli widzieliście odcinek przedświąteczny o tym, jak powiedzieć choinka, to wiecie, gdzie jestem. Jestem w Fince de Osorio, w posiadłości rodziny Osorio nad Terrorem. Terror to bardzo piękne pueblo, które jest tam w dole. I tutaj nagrywałem właśnie odcinek, który też Wam polecam, o tym, jak powiedzieć choinka po hiszpańsku. Mimo że już jest po świętach, to mimo wszystko możecie ten odcinek obejrzeć. Mam nadzieję, że będziecie w nowym roku mieli dużo owocnej nauki i dużo kontaktu z językiem hiszpańskim. Tego Wam życzę, ale nie będę już przedłużał, no bo dzisiaj dzień resaca, dzień kacowy. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. Feliz Año Nuevo i salud! I ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście wesprzeć Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite kropka p l albo postawcie mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.